Ja chcę, ja chcę Do Żabki.
Na Hyperiona. Do Żabki. Mhm.
Tak, proszę trenerów, żebyśmy poszli do Żabki. Żeby kupić jedzenie do Energylandii.
My jedzenia nie mamy.
Pozdrawiam. Mamę, tatę i rodziców.
Od dwóch dni nie byliśmy w Żabce.
Możemy no. iść do Żabki?
Tęsknią za nami.
Czy ja mogę, czy my przed Energylandią pójdziemy do Żabki?
A czytałyście plan dnia?
Znaczy, ja, no, a my jutro idziemy?
Gdzie?
Do, no, do Energylandii.
Być może.
No to pójdziemy dzisiaj do Żabki?
Być może. A w dzisiejszym planie dnia jest Żabka?
Nie. Dobra. Dziękuję, do widzenia.
Taki klopsik.
Dzisiaj wbijamy na Energylandię. Niestraszne nam zadry i Hyperiony. Zapnijcie pasy, będzie zabawa.
Witam.
Gdzie jedziemy?
Do Energylandii. Tak, do Energylandii! Na Hyperiona.
Jeszcze dopiero jest...
Ale na Hyperiona jedziemy.
Wstawaj, wstawaj, nie udawaj.
trzydzieści dziewięć, a za czterdzieści pięć jedziemy.
Dobra, spakowany jesteś, słyszałem.
Y, nie, ale za czterdzieści pięć jest kolacja, do tego sobie jeszcze pocelowuję.
Kolacja jest za e, dwanaście godzin na pewno, ale teraz możesz przyjść na śniadanie.
A, to jednak śniadanie.
drugiego lipca dzisiaj wybieramy się do Energylandii. Mam nadzieję, że przeżyję.
Ja chciałam powiedzieć, że mi tam obojętnie, czy pojedziemy do Energylandii, bo na każdej kolejce i tak zemdleję, jak w tamtym roku.
Macie stracha? Nie! Na jakiej byłaś kolejce? Na Śmierzelku?
Tak.
Było ostro?
Tak.
Podobało się?
Tak.
Fajnie było?
Tak! Boję się, że ja wpadnę do tej wody. Czemu ja wrzeszczę na tym, a nie wrzeszczałam na Hyperionie? Pan jest najbardziej mokrego po prostu. O nie, o nie!
Wysiej.
A, to dlatego my tu usiadłyśmy, okej? A nie podało nas. Ty jesteś już mokra, prawda?
Jak było?
Super.
Nie bałaś się?
Nie.
A ty?
A ja na początku nawet gdy nie wystartowaliśmy, to ja się popłakałam i powiedziałam, że nie chcę. Ale jak wystartowaliśmy, to powiedziałam, że chcę jeszcze raz.
Git? Git?
Najlepsza kolejka.
Najlepsza?
No, no fajna jest, no, ale najgorsze jest to, że jak coraz dłużej czekasz, to się rozmyślasz i coraz bardziej nie chcesz na to wejść.
Machamy, machamy!
A mi do buzi! A mi do buzi! Nie, ja tylko... Ej, to jest w ogóle straszne!
Siadaj.
Jest coraz gorzej!
Właśnie tam jechaliśmy.
To jest, my wiemy to, że my myśleliśmy, że z tej Energylandii nie wrócimy już.
Wrócimy. My się tak baliśmy, ja się tak bałam po Hyperionie, się bałam jakiejś średniej kolejki, tak się bałam po tym Hyperionie. A potem poszliśmy trzy razy na speeda, który jest ekstremalny.
Tak.
Fryty ok?
Aha. A mogę do któregokolwiek?
Zapinamy pasy!
Pytanie, co było najlepsze w całej Energylandii?
Speed!
Speed!
Ile razy byliście?
Trzy.
Trzy.
Moglibyśmy więcej, ale nie zdążymy. No.
To jeszcze do zrobienia mamy zadrę.
Nie.
Nie!
Tak!
Nie, ja nie idę na żadną zadrę, tam jest taka kolejka.
To się boi Gargamela, niechaj zaraz idzie spać.
Jak było?
Tymczasem druga ekipa wylewa siódme poty na sali sportowej.
Będzie bomba.
Nie, ja nie, ja nie skakuję.
Proszę to wyciąć. To jest...
Daj jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, żeby do filmu było. Do filmu musi być. Jeszcze raz. Od siatkę i...
No Nikola! No co ty robisz? Bierz sobie tą piłkę!
No! God, please, no! No! Nice.
Dobra, zgadujmy. Q.
No ja wiem, że tutaj mamy... Musimy tutaj wstawić jakąś literę.
Jak tam wasz angielski?
Nie rozumiem, o co chodzi.
Nie wiem, o co chodzi.
Czekamy na potwierdzenie.
Tak.
Co trzeba zrobić?
Tak. Skorektować. Czego się nawet nie da otworzyć przecież. Aha, bo to trzeba rozerwać. Czekaj, czekaj.
Nakręcimy, hop.
Nie. O Harry Potter?
Zmieniło. Zmieniło to się.
W Energylandii było super!
To są atrakcje po różnych kolejkach. Takie są właśnie przyczyny.
Śmiżelki mnie zniszczyły!